Domowe porządki są dla ciebie męczące i nieprzyjemne i wyczerpujące. A najbardziej cierpią na tym twoje nadgarstki? Potrzebujesz naszego nowego odkurzacza. Vacuum Instant Pro. Co za idiota zamknął te drzwi. Na klucz.
Moja mama i tak nic nie sprzeda.
Ona i tak dostanie podwyżkę, bo każdy, kto założy konto z podwyżką w banku BGŻ, dostanie do 600 zł rocznie. Bank BGŻ. Pieniądze są dla ludzi.